Cześć, witajcie na kanale The D and F. Tym razem chciałobyśmy się podzielić z Wami, jak zbudowałyśmy nasz lonżownik. Ma on około osiemnaście metrów średnicy. Najpierw wyznaczyłyśmy okręg, który posłużył jako wzór do wyrównania ziemi i stworzenia miejsca na dren przy pomocy koparki. Dren został przykryty kamieniami i fliseliną, aby nie przebić baneru, które wykorzystałyśmy zamiast mat górniczych. Jest to taka fajna polecajka, którą dostałyśmy od znajomych, którzy również budowali lonżownik. Bale na kotwach wbiłyśmy w ziemię, a do nich przykręciliśmy deski, które pozostały z budowy od wujka, tym samym pozwalając nam lekko zaoszczędzić. Wysypane zostały dwa gatunki piasku i tak mniej więcej w trzy tygodnie powstawał nasz lonżownik. Na samym końcu pozostało nam wyrównanie piasku i stworzenie furtki. Jak stworzyłyśmy furtkę, no to już potem konie mogły iść sobie pobiegać i tak oto wygląda nasz lonżownik. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrypcji i komentowaniu. Cześć!